Do osiemnastej? Nie, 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 niestety nie mogę. O kurde, D cztery? Co jest? O kurde. Ty, bo ja, ja tak nie umiem.
No jest po rozumiecie to.
Nie musisz mówić do mnie wolniej, nie jestem z Ukrainy. Jestem z Polski. Jest, rozumiem polski. A czemu ty mówisz, że nas nic nie łączy poza szachami? Jak to kurwa pod moimi oknami od rana do wieczora wykrzykuje jakieś dziwne hasła?
Miałeś nie mówić.
Więc właśnie. No i dobra, i teraz tak.
Altem, altem po prostu.
A... <gasps> Ja, ja nie wiedziałam. Alt F cztery? Kurde!
Nie!
Jezu, prawie bym to kliknęła!
Nie, no co ty, Boże, na takie bejta się dajesz, no co ty?
Nie! No, o matko! Dobra, już, już.
Nie, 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 nie.
I, dobra, dobra. I jest taka pozycja, <laughs> jak widać właśnie.
No.
Ale Kongo, kurwa, ty rewanż chce, dobra. <laughs> Ty może Szewczyk. Dobra, uwaga. Ty kurwa. Oszukał mnie, kurwa. <coughs> Oszukał mnie.
Uwaga, donajcik.
Jak BONCOAL się jeszcze na Bartusia nie obraził, to może dostaniesz taki specjalny kamień ze Śląska, edycja prawie limitowana, co więcej, jak wystarczająco długo poczekasz i wyprzesz na nim wystarczające ciśnienia, to się zamieni w to, na co czekasz od Bartka.
Jesteście zjebani. To nie możesz mi powiedzieć, że tak jest z linii czwartej na piątą, tylko musisz p*** twoje kocopoły? Chuj mnie obchodzi, że ktokolwiek to widzi. Nawet mój stary może to widzieć. Chuj mnie to obchodzi. Nie możesz kurwa normalnie mi powiedzieć, czy jest, czy nie ma? Wy tak nie, nienawidzę, kurwa, wywyższacie się wiecznie. Idź se pograj sam w szachy i zamknij pizdę, kurwa. A nie będziesz mnie wkurwiał. Sam se idź pograj w szachy, kurwa, cwaniaku jebane. Jak ja nie gram, to wszystko widzę też, kurwa, wszystko wiem. To idź se pograj, kurwa, zobaczymy. A nie masz pięć partii, masz tysiąc elo i myślisz, że ty jesteś dobry. Bo mogę, mogę nawet ruchanie twojej starej streamować, jak będę chciała. I to nie ma znaczenia żadnego. Co to p***.
O matko, no widzisz, dobra, tu, tu się broń. Aaaa! Dobra, widzisz? No i twoja wina, dostajesz bana.
No zrobiłem ruch przecież! Nie! Dajcie, dajcie mi replay z tego. No zrobiłem.
Że jak jest giga wysoka gorączka, to mi się nie chce, nie chce grać w ogóle w nic, tym bardziej w szachy. Ale no uważam, że kurwa szachy są lepsze od Lola. Nie sądzę, nie sądziłem, że to powiem kiedykolwiek. No tak uważam, nie? Że w tym momencie szachy są dla mnie lepsze niż sama, sama, sama Liga Legend. Wszystko jest lepsze od Lola w, te, w tym momencie. No jakbym w tym momencie wziął Demonza, nie wiem, do, do, do C S K. Sobie pograł w Go i...